Siemanko, witam na zakładzie komputerów zepsutych i dzisiaj typowo właśnie zakładowo, czyli taka proza życia, co tam u nas. Wy to oglądacie, to pewnie jestem na urlopie i dlatego chcę mieć odcinek zapewniony. Jest dzisiaj sobota, przyjechałem poogarniać tematy. Jeszcze w poniedziałek jestem w pracy, we wtorek jest święto, a więc się nie pracuje. No i w środę mnie już nie ma. Przyjechałem sobie po pierwsze posprzątać, żeby w poniedziałek coś podziałać logiczniej, bo trochę się bałaganu zrobiło jednak. Oczywiście kawę sobie w międzyczasie piję, zrobić wycenę. Przyjechałem na jakiś telefon. No trochę się nabrudziło. I właśnie wam poopowiadam, co tam u mnie, co jeszcze dzisiaj muszę zrobić. Na pewno muszę właściwie do tego posprawdzać, czy to jest ok. Laptop poleasingowy sprzedany właśnie klientowi, tam od razu chciałem mu drukarkę do tego zapiąć, bo coś tam mu nie chodziło, akurat kabel ma uszkodzony, także dlatego nie działa. Przyjąłem takiego Asusa do naprawy. Ogólnie się odpala, ale wyłącza. Zawias złamany. Także to pewnie do ogarnięcia bardzo łatwo. Taki zasilacz do tego Asusa jest. Także myślę, że ten zasilacz jest po prostu winny. To taki, że jak go widzę, to aż mało się nie połamie w oczach. Taki Acer to jest bardzo ciekawa też ciekawa historia, bo to jest Nitro piątka i to wcale nie taka jakaś super mocna. I piątka, siódma, ósma, siódma generacja chyba i MX 240, 140, 130, jakaś taka z tych kart takich niszowych. W każdym razie ten laptop ja go robiłem już dawno temu. Rozłączał się zasilacz w nim, po prostu się wpinało. Wszystko było ok, włączyło się obciążenie, czy furmanka, czy gry i za chwilę było, wyłączył się. No akurat Acer taki dźwięk robi, taki, nie, bardziej taki pip, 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 pip. I tak się wyłączał, aż całkiem go odłączyło. I wtedy była walka, pamiętam, to było 2 lata temu, walka niemała ze wszystkimi. Walka była z rezystorami, z całą detekcją zasilacza, czy jest wszystko w porządku. No oczywiście zasilacz był zmieniany i to nic nie zmieniło, nic nie pomogło. Pomogła dopiero wymiana układu zasilania BQ 735. I teraz to tak wrócił ten laptop do mnie. Wrócił dawno, wrócił po długim czasie. Niedawno, ale po długim czasie. To znaczy po... No, 2 lata to na pewno minęło. Bo to jeden z pierwszych klientów, których obsłużyłem w tym lokalu, a lokal ma właśnie 2 lata minęło 1 sierpnia. No właśnie, drugie urodziny kanału są. To ten film jest na drugie urodziny kanału, firmy. Ten film jest na drugie urodziny firmy. Tutaj torcik będzie. <laughs> Tak, 2 lata się już utrzymujemy. W każdym razie, ale mówię, to taki młody chłopak, nie chcę go naciągać. Mówię, dobra, zrobimy to jako reklamację. Potraktujmy to jako reklamację, bo wtedy wstawiłem układ BQ735 używany. A jako że używany, bo nie chciało mi się zamawiać, Bo wtedy to pomogło. Walka była nic tym nie mała, ale pomogło, laptop 2 lata chodził bezbłędnie. No i wrócił, jest to samo. No i tak myślę, kurde, no to dawaj, no to jakie wyjście? Zmieniamy układ i już. I zmieniłem ten układ. W ogóle ja tego laptopa u siebie nie mogę złapać na tym rozłączaniu. Teraz. Klient twierdzi, że się rozłącza, że on to widzi, że w grach, że tu. U mnie za Boga. I nawet klient próbował wywołać u mnie. Nie ma szans. No mówię, no to chłopak taki, nie wiem, czy do gimnazjum chodzi, no chyba niepełnoletni. Nie będę go naciągał, zrobimy reklamację, wymieniamy układ. Zamówiłem układ, zmieniłem, 2 tygodnie był spokój, dzwoni, że jest to samo, nic się nie zmieniło. Po prostu zasilacz jest uszkodzony. Jest ten zasilacz już tutaj zamówiony. Napięcie na zasilaczu spada do 18,5 V i prawdopodobnie właśnie często takie problemy, że u mnie działa, u klienta nie, to zasilacz jest winny. Troszkę inne napięcie w sieci, u mnie może wyższe, niższe, nie wiem. Działa stabilniej, u kogoś się w domu pieprzy i zwykle to jest zasilacz. Zaraz wam pokażę drugi zasilacz też uszkodzony, jak się będzie objawiał. <clears throat> W każdym razie, no cóż, takie życie. Tu będzie wszystko ok, zrobimy to po prostu. Zmienimy zasilacz, sprzedamy nowy zasilacz i jest po robocie. Nie musiałem tej reklamacji wcale uznawać, bo minęło 2 lata, ale tak po prostu pomyślałem, że chłopak nie ma kasy, to trzeba mu to zrobić. Także tutaj tylko zapłaci za zasilacz i po temacie. A tam przy okazji nawet zaczynałem to nagrywać z tego filmu, miało być fajnie. I w ogóle to wyczyściłem tam też chłodzenia, bo było tak, znaczy to właściwie każda rozbiórka się kończy wyczyszczeniem u mnie pasty i zmianą chłodzenia. Zmianą pasty i wyczyszczeniem <laughs> chłodzenia. <laughs> Także było co czyścić. W ogóle chłopak był mega zadowolony, że ten komputer tak szybko chodzi, bo jemu w throttling wpadał. Procek 95 stopni, wpadał mu w throttling i nie było tej wydajności, co być powinno. Także on zadowolony akurat z tego, że to czyszczenie było zrobione. Za czyszczenie była wzięta kasa akurat. To nie mówię, że nie. Aż tak dobrze nie jest, żebym za darmo robił. Co poza tym? Klawiaturę mamy w naprawie. Znowu jakiś tam taki młody chłopak, no z podstawówki jakiś taki, nawet ten bardzo malutki, taki grzeczny chłopaczek przyszedł, no to czy bym mu nie zrobił klawiatury, bo W mu nie działa. Wszystko mu działa, tylko W mu nie działa. Mechanik oczywiście, nie? W takich momentach zawsze robimy, znaczy zawsze, staram się robić tak, że po prostu robię to tak, że wybieram sobie jakiś klawisz, którego się nie używa, na przykład, nie wiem, któryś tutaj z tych scroll locków, zamieniam miejscami po temacie. Nie mam switcha akurat. Znaczy można, to oczywiście można zamówić nowe switche, ale tu mówię, wybiera, 5 dyszek takie coś kosztuje. Rozbieram klawiaturę, zmieniam switch miejscami. Za 5 dyszek robiłem to kilka razy, czy kilkanaście w życiu. Wszyscy są raczej zadowoleni po tym zabiegu, tu są klawisze z niego. To już sobie w poniedziałek ogarnę, dzisiaj mi się nie chce. Pokażę wam tu kolejny pacjent. Be Quiet, zasilacz. Znowu dziwne zachowanie. A, bo właściwie miałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Pamiętacie ten odcinek? Tu jest w karcie. Składałem komputer dosyć drogi dla klienta Johna, dla Jaśka, ale Jasiek jest z Australii.
Znaczy mieszka w Polsce, nie to, że do Australii ten komputer poleciał. Przemiły chłopak taki właśnie też, no, mówimy sobie po imieniu, chociaż znamy się tylko z serwisu, nie? Że mu składałem komputer. Coś tam, jakieś są problemy. U niego są, oczywiście u mnie tych problemów nie ma, u niego są. Zawsze tak jest. Rozłącza się klawiatura. To już była drugi raz, drugi mój przypadek w ciągu 2 tygodni, że takie coś występuje. Rozłącza się klawiatura, bije klawiatura właśnie, bo dlatego przy okazji mi się tego zasilacza przypomniało. Tutaj jest to samo. Klawiatury się rozłączają, pierdolą. Jedna chodzi, inna nie. U mnie też raz jest dobrze, raz nie. U Jaśka było to samo, z tym, że u Jaśka nie jestem w stanie tego wydiagnozować do końca. Tutaj zasilacz jest zdecydowanym powodem tego. I zaraz wam, bo mamy oscyloskop na serwisie teraz, pożyczony swoją drogą, to wam za chwilę pokażę, jak to wygląda. Jasiek dostał, miałem taki sam zasilacz u siebie w prywatnym komputerze. Wrzuciłem mu mój, to są Seasoniki. Wrzuciłem mu mój, a ja sobie wziąłem jego na wymianę. Zaufałem, może nie ukradnie mi tego zasilacza. Po prostu on sobie potestuje na tamtym, jak mu to chodzi, a ja na tym. Jeżeli to nie to, no to pewnie płyta. Można by też było, jeżeli to nie pomoże ten zasilacz, no to wyjmiemy tą płytę, wyjmiemy procka. Może gdzieś jakiś błąd w sztuce został popełniony, choć szczerze w to wątpię. No właśnie, dzisiaj odcinek proza życia. Problem za problemem, problem goni problem. Jeżeli komuś się wydaje, że tak nie jest, to jest w dużym błędzie. W każdej działalności gospodarczej problem goni problem. Mechanicy też mają swoje problemy, ja mam swoje. Reklamacje czasami nie reklamacje, mimo że się ten sam sprzęt robi, bo jeżeli nie ma powodu reklamacji, no to nie można jej uznać. Czasem by ktoś chciał, żeby zrobić na reklamacji na przykład, bo się raz coś zepsuło, matryca była zmieniana, a za chwilę gniazdo ładowania, że to jest nasza wina. No nie jest to nasza wina. Jeżeli zmieniam olej, to nie mam pretensji, że powietrze z kół zeszło do mechanika, bo to nie jest, nie tędy droga. Na oscyloskop idziemy. Ok, zrobiłem tutaj taki troszkę lepszy kadr. Tu mamy zapiętą końcówkę, tą co automatycznie włączy nam zasilacz. Podłączmy go do prądu. Słychać go, że chodzi. Weźmy może sobie końcówkę od CPU. Aha, tylko tu nie będzie masy. Zobaczymy, jak to bez masy się nam objawi. Na razie na auto ustawimy, zobaczymy, co pokaże. I wiecie co? Chciałem wam pokazać, że on nie działa. Jaką ma wadę, a on działa. Co za jaja. Nie wiem, czy jestem w stanie tutaj teraz to zmieścić. Nie, musimy do 100 mV nie będzie. A będzie, 100 mV będzie.
Ej, bo serio teraz jest ok. Ej, tętnienia są bardzo małe. Jest 12,2 równe. Pik tu pik 400 mV, ale nie widzę, żeby te piki były 400 mV rzeczywiście. Jedźmy tu. Jeszcze możemy bliżej, do 500 mV możemy podjechać. Więcej nam ucieknie poza wykres. No rozrzut powiedzmy taki jest, czy do 200 możemy podjechać? Może do 200. Nie, to już nam wykresu nie znajdzie. Przesiągnijmy w czasie. No są takie synchronicznie fale, ale to też masa jest niezapięta. Wydaje mi się, że ten zasilacz został właśnie naprawiony. Nie, tak na serio to trzeba mu się przyjrzeć bliżej, jeszcze go pod obciążeniem, ale ja sprawdzałem go pod obciążeniem, postawiam wam zdjęcia wykresów, jak wygląda pod obciążeniem i bez obciążenia teraz. Był rozbierany u mnie właściwie pomierzony i poskładany. Uznałem, że nie ma sensu go naprawiać. Być może pęknięty lut któryś powoduje taki manewr. Spróbujmy nim postukać trochę. I to lepsze to, że na każdej linii idealnie tak samo pokazywał, tak jakby, no ja nie wiem jak to nazwać, no zresztą widzicie na zdjęciach, nie? To nic, w każdym razie musimy się przyjrzeć, jeżeli będzie ten, to po prostu się go zmieni, żeby nie było kłopotu. Nie lubię takich sytuacji, że coś nie działało, a działa, bo nie wiadomo, czy to oddawać, czy to zmieniać. Jeżeli to zmienię, to jestem oszust, że zmieniłem sprawny zasilacz. Jeżeli go nie zmienię, a on się spieprzy w przyszłym tygodniu, to ryzykuję swoim dobrym imieniem. No trudno, musimy się mu przyjrzeć w takim razie. Nic jeszcze nie mówię na jego temat. Tyle mówię, że go wyłączam. Co tam jeszcze u nas dalej się dzieje? Stacjonarka jest taka do zrobienia systemu, poleasingowa kupiona dla klienta, będzie ploter obsługiwała. Tam też będzie walka z tym ploterem. Ogólnie to ja nie lubię takich robót, że trzeba jechać do klienta, instalować ploter czy coś. No nie jestem od ploterów fachowcem, no ale kto to zrobi? No właśnie, bo to kanał się zrobił ostatnio bardzo technicznie serwisowy, ale prawda jest taka, że cały czas obsługujemy właśnie takie tematy. Przed chwilą ten laptop właśnie stąd wyszedł. W przerwie między nagraniami, co pokazywałem, hapek poleasingowy, klient go zabrał razem z tą drukarką. Idąc dalej, właśnie tutaj jest też klient, miał brać laptopa, chce stacjonarkę, jest stacjonarka, to się ją po prostu sprzeda, wezmę ją, wziąłem ją z hurtowni, przyszła wczoraj i właśnie prosił, żebym podjechał i ten ploter mu ogarnął. Ploter jakiś stary, Summa D60, Działał na XP-ku wcześniej. Dobrze, teraz jest siódemka, coś tam, siódemka cały czas z nią jest nie tak, ale wszystkie porty też w płycie są uszkodzone, także w sensie już nie ma USB-ka dobrego ani jednego, no to wiecie, komputer na XP-ku to... Jak ja sprzedać komputer komuś, co jest na XP-ku, jak ja takiego komputera nie mam, a na tym zrobić XP-ka to będzie męka, chyba żeby nam to nie chciało iść, no to się z maszynę wirtualną zrobi z XP-kiem i też będzie ok. Ale myślę, że to jakoś tam, powiedzmy, uda się zgrać, żeby to chodziło tak, jak powinno. Temat Asusa. Przypomniałem sobie, popatrzyłem na jego wentylatory. Asusa tego za 12 tysięcy trochę się zmieniło w tym temacie, bo tak, grafika nam się raz pojawiła i myśleliśmy, że już jest właściwie po naprawie, że będzie naprawiony laptop, no niestety tak nie jest. Już tu, no tam w komentarzu to napisałem też, bo ktoś pytał o niego. Sytuacja wyglądała tak, że nikt nie zwrócił wcześniej uwagi. Jakimś sposobem ani ja, ani mój poprzednik, ani nie, no jakoś nie widzieliśmy tego. Brakowało kondensatora na procesorze, na Ryzenku. Ryzenek był bez jednego z kondensatorów, a więc go zacząłem szukać, co tam może być za kondensator. Ten obok rozlutowałem, zmierzyłem jego pojemność. Zamówiłem taki sam, z tej samej pojemności na 6,3 V. Wlutowałem. Przy lutowaniu trochę grzałem tą okolicę, żeby to szybko poszło. Włączam, jest grafika i normalnie furmarka włączam, obciąża się, chodzi. Akurat ten mój poprzednik, co go przywiózł, to był dobry znajomy, patrzy, mówi, no kurwa, no działa, no to kurwa, no zajebiście, nie? Zrobiony, po naprawie. Cieszyliśmy się 10 minut. Przy nas wywaliło blue screena przy furmarku, wskazującego na grafikę, więcej grafika się już nie zgłosiła. Po prostu dalej był ten sam wykrzyknik, ten sam błąd. Potem jeszcze raz troszkę podgrzałem procesor gorącym powietrzem, tak wiecie, delikatnie. Próbowała się grafika włączyć, ale w ogóle laptop się włączał, blue screen przy uruchomieniu, blue screen viewer wskazuje, że to jest właśnie blue screen sterownika graficznego, czyli chciał ją wykryć. Potem jeszcze raz zgłosiła się po grzaniu na chwilę, ale nie męczę tej płyty wysoką temperaturą, bo nie chcę jej po prostu pokrzywić. Z tym, że sytuacja jest teraz taka, że to jest na Ryzenie problem. I teraz tak, rebolować tego Ryzena najrozsądniej by było, bo pewnie tam coś pod kulami, tam było zalanie w tej okolicy, pewnie coś pod kulami, albo wściekły metal tam jest, albo tam jest korozja. Trzeba to zdjąć, wyczyścić, zakulować na nowo i polutować. Także szukamy kogoś, kto to będzie robił, ale tu kwestia wycen. Ja muszę mieć wycenę, bo ja nie decyduję w tym momencie, o tej robocie, tylko klient. Jeżeli nie będzie z jego strony chęci, a z tego co widzę, nie ma za dużo chęci, to znaczy raczej by chciał chyba zabrać w tym stanie co jest, to po prostu go oddamy i tyle. Także ja muszę mieć jak najszybciej zrobić sobie wycenę tego i decyzja należy do niego, bo teraz jeżeli ten Ryzen nam przy wylucie zdechnie, to co my zrobimy? No będzie bieda, będzie problem. No ale trudno, no, takie jest życie. Nie posprzątałem, za dużo miałem posprzątać. I zawsze w tej samej koszulce nagrywam, będziecie myśleli, że ja mam jedną koszulkę. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się taki odcinek vlogowo-serwisowy podoba. Też dzisiaj akurat nie dłubię nic szczególnego, jeżeli chodzi o naprawy, to wam nie pokazuję. Być możemy robić takie, no, z naprawami odcinki vlogowe. Myślę, że to trochę też inaczej jest, bo mało takich kanałów, takich odcinków w internecie się przewija. Jak wygląda życie na małym serwisie, bo może duże serwisy, takie większe, bardziej znane, nagrywają takie filmy, ale to zupełnie inna bajka, jakie są ceny tam, jakie są ceny tu. Zresztą to ceny to jest też, no właśnie, to ceny to jest bardzo ciekawy, ciekawy temat. Bo u nas naprawdę jest dużo taniej niż w dużych serwisach, albo nawet w małych serwisach, ale w dużych miastach, bo tak. U nas za wymianę klawiatury nitowanej bierzemy 200 zł. A wiem, że duże miasta biorą, duże miasta bierze się 300, 400, 500. Lokal. Ceny lokalu. U nas lokal jest, mój lokal jest bardzo tani. To jest na wsi, to nie jest, bo możemy pogadać o tych finansach troszkę. Lokal jest na wsi, jest dlatego bardzo tani, że jest tani. Już w mieście, małym mieście, czyli Brzozowie, czyli 3 km stąd lokale są 3-4 razy droższe. No i także jeżeli ja bym płacić za lokal tak dużo, no to faktycznie by ceny trzeba było podnieść. W tym momencie jestem jeszcze w stanie się przy moich cenach utrzymać, choć no, sukcesywnie podnosimy ceny, bo oprócz lokalu mamy jednakowe koszty prądu, ZUS-u i wszystkich pierdół związanych z działalnością gospodarczą. Ale mówię, no jesteśmy tańsi z dwa powody na to są właśnie lokal. Nie musimy spłacić 10 tysięcy za lokal miesięcznie, ani nawet 2000 ten lokal nie kosztuje, także no spokojnie sobie działamy. Druga sprawa to jest miejsce. Lokal jest tani, ale bardzo duży. Ja w tym momencie mam narozkładanego sprzętu bardzo dużo i sukcesywnie sobie go robię. Jeden laptop jest rozłożony, to leży, czeka na części, nie trzeba się z nim, chociaż ostatnio się też robi ciasnota, no bo jak jest tego bardzo dużo, to się robi ciasno, ale czeka na części, nie ma problemów Z tym, żeby laptop chwilę poczekał na części. Na małych serwisach, jak masz jedno stanowisko malutkie, no to składasz, rozkładasz, patrzysz, musisz części, to musisz poskładać, odłożyć na półkę gdzieś tam do szafki, żeby dopiero dokończyć za kilka dni. No ja w tym momencie mogę sobie to rozkładać, decydować jak chcę. W międzyczasie też prowadzę oczywiście sklep cały czas, to znaczy te laptopy tu, oprócz tego Asusa właśnie nieszczęsnego, są do sprzedaży. Zawsze to parę złotych można zarobić. W ładnym stanie są te laptopy, tak jak właśnie ten pokazywałem poleasingowy, no to klasa A minus, ale bardzo ładny. Żeby się utrzymać, trzeba kombinować i wyłapać wszystkie sroki za ogon, chociaż wolałbym robić tylko serwis. To właśnie życie tego wymaga, żeby coś zamówić, coś sprzedać, coś odsprzedać, coś wymienić, coś zarobić, bo z samego serwisu pewnie bym się nie utrzymał. Tak naprawdę, no pewnie nie. Muszę robić też takie wyjazdy, w których do klientów prywatnych, tak jak mówiłem w jednym odcinku, nie robię, nie jeżdżę po domach, nie naprawiam komputerów. Jeżeli już jadę, to zabieram go do siebie. Wyjątkiem jest tutaj klient, który jest klientem biznesowym właśnie, ta stacjonarka będzie dostarczona i tam będzie komputer mój sprzedany do niego i zainstalowany ploter. Dobra, koniec finansów. Kończymy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się taki format podobał. Dajcie znać, zostawcie łapkę, komentarz, suba, co tam się jeszcze robi. Nie wiem, nadróbcie inne filmy, jeżeli macie na to ochotę. Tam są bardziej tematy serwisowe, mniej vlogowe. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.